Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z kolejnej inwestycji na ranczu, a mianowicie oto taki budynek, taka szopka, która będzie przeznaczona na wiosnę na gęsi. Tutaj sobie będą siedzieć. Tak ona tu wygląda. Na razie taka konstrukcja. Tam ściana, tu będzie ściana, daszek i tutaj gdzieś będą drzwiczki do środka i tutaj ścianka. Taki zarys mniej więcej. Materiał zakupiłem. trzysta złotych poszło ze wszystkim za drzewo. Deski ładne, świeże kantóweczki. Tu na spód yy, zrobiłem taką lekką yy, paciarę, lekką wylewkę, tak byle jak, żeby ino takie kamyki powiązało, żeby szczury tutaj nie chodziły, bo yy, wrąbał się szczur znowu. No tu się podkopuje pod spód. Założyłem lep na niego, na wieczór zakładam i trzeba go będzie złapać. Bo tutaj jeszcze na to pójdzie ten podest, co tu był, i dookoła będzie wszystko szczelnie zalane betonem, żeby to uszczelnić. I tutaj sobie będą gęsi siedzieć na wiosnę, a w zimie zobaczymy, może i nawet tutaj ocieplę i kury sobie będą siedzieć. W środku są owce, więc tutaj bez problemu by nawet kury sobie siedziały. Tak to wygląda. Jeszcze później pójdziemy do pola, bo tam wycinali drzewa. Zobaczycie, jaka granda się zrobiła. Więc też wam to wszystko pokażę. Weźmiemy też, o, wiatr. Yy, po, z, yy, pogubiłem się. Imię. Zrobię ankietę po filmie z propozycjami na imiona od was. Pierwsze dla jednej owcy, nowej, drugiej, później w następnym filmiku dla drugiej. Założyłem im obroże. Jedna ma czerwoną, druga szarą, więc będą się odróżniać obrożami. No, więc tutaj ta konstrukcję widzieliście. Teraz zabieram się za tą ścianę i po kolei będę pokazywał, jak to wychodzi. Co? Zabieram się do roboty.
Robota idzie. Tutaj już kolejna ściana zrobiona. Teraz będę zabierał się za dach. Porobiłem jeszcze zastrzały na winklach, żeby to się nie gibało. Tutaj jeden wystarczy. Jeszcze tu na dole może jednego dam. Bo tutaj już nie będę dawał, bo tutaj będą drzwiczki. Więc nie potrzeba, zawadzało. I teraz biorę się za dach. Strasznie wieje dzisiaj po uszach. Też chcę to szybko zrobić ten dach, żeby iść po owce, bo żeby tam nie zawiało ich. Strasznie dzisiaj wieje. No, tak to wygląda na razie. Zastrzały porobione na każdym winklu. Jeszcze tutaj jednego muszę dorobić i zabieram się za dach. Wiatr się trochę uspokoił, więc przyszłem znowu coś podziałać. I dach mamy skręcony. Od góry na górę pójdzie papa. Tutaj dołożyłem kantówkę. I tutaj od kantówki jeszcze pójdzie jedna na dół, bok. I tu będzie okienko wstawione, żeby światło dochodziło do środka. I tam pójdą deski bokiem. I tutaj drzwiczki. Desek mi jeszcze zostało kilka, więc powinno starczyć. No jak na razie tak się to prezentuje. Owce już zamknąłem. I teraz kto dotrwał do tego momentu, to e, dam post. Po tym odcinku e, widzicie, mają obróżki dwie nowe owce, więc pierwsze dla tej e, w czerwonej obróżce możecie wymyślać imię, a dla tamtej po następnym odcinku. Więc teraz macie do wyboru tą tutaj w czerwonej obroży i jej możecie wymyślać jakieś imię pod postem, który dodam. Nie pod filmikiem, bo nie będę wybierał z tych pod filmiku, tylko tych pod postem, który dodam. No więc tak to wygląda. Ja zabieram się dalej do roboty. Zrobiłem już sobie taki kontur. Tutaj pójdą całe deski aż do tego miejsca. I tu pójdą już krótkie, a tu będzie okienko zrobione. Tu będzie całe dechami zabite. I tutaj drzwiczki.
Jeszcze od spodu muszę całą deskę dać. Tu jest szpara, tu wylewka będzie w środku. Jeszcze szczurem mam. Ze szczurem mam problem, muszę go złapać. Mam tam lepa na szczury, więc się zostawię na niego. Wczoraj niby się chycił, ale no trochę musiał się złapać, bo ee, niedużo było go przylepionego. Czekajcie. O, widzicie, tutaj no na kraju się złapał. Jest trochę sierści. A teraz tą stroną założę, więc może się chwyci. Dobra, lecę zrobić dalej. Kolejny dzień. Dzisiaj, jak widzicie, już to wygląda. Dzisiaj dołożyłem te deski, dokręciłem tutaj na okienko. Zostaje. Jest ranek. Tutaj połatałem szpary. I tutaj ze środka wyciągłem jednak ten podest. On będzie wyrzucony. A w środku zrobimy wylewkę. Płytę wylejemy, będzie lepiej się obornik wyrzucało, ścieliło. Nie będzie takie krzywe. Tylko będę musiał tu jakiegoś żwiru dwie taczki przywieźć, wyrównać i wtedy płytę się wyleje. Zamocowałem też na e, kołkach i winklu tą szopkę do ściany. Tu i tu. Więc teraz już się nie koleboczę. Od środka okienko. Tak to wygląda. Tutaj pleksę jakąś założę i drzwiczki. I od środka będzie styropianem i papą obłożone, dach papą. Więc tak to wygląda. No teraz pójdziemy do pola, pokażę wam, jak mówiłem, tą wycinkę drzew, którą zrobili. Tam leży jeden kawałek już wyciągnięty z jasiona. I tam w lasku jeszcze jest następny, więc zaraz tam wam pokażę. A resztę budowy to pewnie w kolejnych odcinkach. No i tutaj są dwa drewna, dwie kłody z jasiona, wycięte, wytargane. Tutaj na razie na drodze leżą. Owiec nie wypuszczam, bo się boją tego. Nie chcą iść do pola. Więc to leży na razie. Tutaj, no i tutaj jest granda. Tam jest jeszcze wycięta cześnia. Tutaj wszystko poharatane, to trzeba będzie sprzątać. Oni to powinni wysprzątać tutaj te gałęzie, wszystko.
Tu połamali drzewka, to też będą wycinać. I tu jest cześnia ucięta. Ja wam pokażę, tam pójdę. Tak to wygląda tu. Obcięli tą cześnię. Tu lipę też puścili jedną, taką mniejszą. Bo ją wykorczyło. Pościnane. No a takie próchno było tej cześni. Widzicie? Taka ziemia już się zrobiła w środku. Tutaj jest też lipa puszczona. Wszystko będą czyścić. No i tam dalej, już nie będę szedł, ale tam też jest wycinka zrobiona. Widzicie, w środku, w drzewie tyle ziemi. Jeszcze rowale jakieś są. Więc cześnia jak najbardziej do wycięcia była. Tak to wygląda. Tutaj puszczali to wszystko w tą stronę na drogę. Dobrze, że nie na e, stronę pola, bo tam byłoby dużo roboty. Też ogrodzenie mogłoby się zniszczyć. Więc tak to wygląda. No i tutaj pniak pozostał po jesionie. Widzieliście go na poprzednich odcinkach, jak stał. Jego tutaj powalili w tą stronę. Tam te krzaki. To jeszcze pniaczek jeden z łączenia z dwóch odnóg został. No pewnie drzewo sprzedadzą. Na upał to ktoś to wysprząta. Tak to wygląda tu. No dobra, to na dziś to tyle. Jeżeli filmik się podobał, tradycyjnie możecie zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję. Eee... Widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się, cześć.